Zobaczmy, co nam daje. Cześć i czołem, witamy Was serdecznie. Maciej Kozubik.
Artur Guła.
Witamy Was na tym nagraniu w związku z tym, że została wydana dzisiaj książka Fascynujący świat przywództwa, lekcje zarządzania inspirowane prawdziwymi historiami z życia autorstwa Artura Guły. Książka ta, moim zdaniem, jest fundamentalną książką, którą powinien poznać każdy początkujący przedsiębiorca i menadżer, który zaczyna, albo taki, który chciałby podnieść swoje kompetencje. Dlaczego? Jest fajnie napisana, prostym językiem, ma życiowe przykłady i jest napisana przez praktyka dla praktyków. Arturze, kilka słów o książce.
Dziękuję, Maćku, za zaproszenie na tego live'a. Zanim powiem o książce, chcę jeszcze powiedzieć, dlaczego się spotkaliśmy z Maćkiem i dlaczego poprosiłem Maćka o to, żeby był jednym z recenzentów tej książki. Otóż z Maćkiem spotkaliśmy się kilka lat temu na szkoleniu, które Maciek prowadził i to było dla mnie takie pierwsze i dość przełomowe szkolenie z zakresu zarządzania i przywództwa. Właśnie, także myślę, że jestem dobrym, żywym przykładem na to, że te szkolenia u Maćka po prostu działają, że się sprawdzają i że dają efekty właśnie między innymi w postaci takich właśnie książek. Także, a wracając do książki, no, książka powstała z jednej strony z mojej potrzeby podzielenia się swoimi doświadczeniami i swoją wiedzą, ale przede wszystkim z obserwacji, które miałem w środowisku liderów i menadżerów i zauważonej tam potrzeby edukowania, budowania pewnej świadomości, która pozwala realizować projekty i inne przedsięwzięcia z dużo lepszymi wynikami, z większymi sukcesami, a z drugiej strony czerpać taką satysfakcję z codziennej pracy. I o tym właśnie jest ta książka, czyli to nie są tylko techniki menedżerskie, ale też dużo więcej rzeczy dookoła, rzeczy związanych z codziennym takim po prostu dobrym życiem.
Super. Czy ja to potwierdzam, że tak jest. Dla mnie książki najczęściej na temat przywództwa czy zarządzania były nudne, znaczy są do dzisiaj. A tą książkę czyta się fajnie. Jest miła w odbiorze, fajne przykłady, prostym językiem napisana i tłumaczy rzeczy, które wydawałyby się dość skomplikowane w sposób bardzo przyjazny. Zachęcam Was do tego, żeby nabyć Fascynujący świat przywództwa. W związku z tym mamy też dla Was prezent. Na stronie światprzywództwa.pl w zakładce
sklep
można książkę nabyć. I dzisiaj mamy w prezencie dla Was rabat 20%.
25.
25%. 31 lipca 2019 roku, czyli dzisiaj, ten rabat obowiązuje. Wpisujesz rabat 25
i rabat się nalicza.
I rabat się nalicza.
Proste.
Dokładnie, proste. Pamiętajcie, światprzywództwa.pl, Artur Guła, Fascynujący świat przywództwa. Książka, którą Wam serdecznie polecam. Bierzcie, bo warto.
Dzięki.
Dzięki.